Teraz pokażę Wam, jak przyszykować tatara. Zrobimy go z mięsa mieszanego. Potrzebujemy kawałek ligawy. To tak zwana cygańska polędwica. Jest to mięsień wołowy, który do złudzenia przypomina polędwicę, ale jest znacznie twardsze mięso. Ja zawsze mieszam pół na pół z polędwicą wołową. I to będziemy musieli zmielić. Mięso zmielone. Pokroimy dodatki. Cebulę drobno musimy posiekać w kostkę. Ogórka. Troszeczkę dymki i pieczarki marynowane. Mogą być to też grzyby, babcina. Dodatki dodajemy do naszego tatara. Doprawiamy go łyżką musztardy, trochę soli i pieprz. Dodam odrobinę oleju, będzie nam się lepiej wyrabiał. Tatara mamy wyrobionego. Teraz go wyłożymy na talerz. Robimy wgłębienie na żółtko. Ja jeszcze dookoła go obsypię dodatkami. I w naszą dziurkę ląduje żółtko. Życzę smacznego.